Napisałem może do 15 osób i 2, 3 odpowiedziały, że akurat przypadkiem są w Polsce. Drugą osobą, która jest w Polsce, jest Marchon89. Poproszę o film i zapraszam cię na scenę. Gdzie jesteś?
Monday, party. Tuesday, party. Wednesday, party. Okay. Thursday, party.
Dobra.
Friday, party.
Czaderska wejściówka, naprawdę. Martyna vlogowała ze Stanów. Może też wiem, że Shogun cię trochę inspirował do tego, ale zaraz sobie o tym jeszcze porozmawiamy. Teraz vlogujesz z Ibizy, mimo że jesteś tutaj.
Tak.
No, na tym polega urok, jak się ma za dużo materiału. Można pięknie mylić ludzi, bo ja oglądałem jej filmy i ona dopiero co przyleciała na Ibizę i potem nagle dostaje wiadomość, że w sumie jest w Polsce. Ale na potrzeby konferencji wyszło bardzo dobrze. Ale jest jeszcze trochę vlogerów, których tutaj nie wymieniłem, którzy dotknęli tematyki podróżniczej jako coś ekstra, jako odskocznia, bo akurat gdzieś wyjeżdżali, czy to nie jest ich jedyna, czy jakby to nie jest ich jedyny kanał. Taką osobą jest Broszka, która jak sama siebie określa na Facebooku, prowadzi pierwszy w Polsce kanał vlogowo-parodiowo-podróżniczy.
Ja tylko tyle.
To jest drugi, ale twój pierwszy jest podróżniczy. Także też zapraszam ciebie, ona już dzisiaj była, ale dzisiaj teraz zmienimy kanał. Dobrze. I tak naprawdę myślę, że bardzo ciekawe doświadczenia mieli panowie, mam nadzieję, że ja ich tutaj nie widzę, bo mi strasznie świeci, ale Rocky Royo, ten cały swój... O, jesteście, przepraszam. <laughs> Na pewno dotknęliście, będąc w Stanach, był taki jeden film Rocka na samym końcu, kiedy on się wlazł na jakąś górkę i był tak zdyszany. I to jest taki kazus blogera, który vloguje z podróży. Jak już się wtelepał na tę górkę i mimo że wie, że za 4 minuty dostanie zawału serca, to stoi przed wyborem, nagrywam albo nie ma szansy na powtórkę. I był taki jeden filmik, gdzieś tam na końcu możecie <laughs> odnaleźć. I panowie na pewno mają dużo doświadczenia, jeśli chodzi o to, bo to było naprawdę mega wyzwanie, jak sobie myślałem o tym, że są w podróży i chcą oglądać, a potem muszą to wszystko zmontować i jeszcze spać i w ogóle. Jest Krzysiek Gonciarz, który miał pierwszy cykl o Stanach i potem zrobił cykl z Korei. Przepraszam, tak. Ja cię oglądałem w takiej kolejności, w takim razie. No Krzysiek, ten koreański naprawdę tam, wiecie, żywa ośmiornica i on to pochłaniał, tak celebrował swój setny film.
Także tak to było. No i słuchajcie, zgubiłem pilota. Jest strasznie gorąco w tym stroju. Podróże. No właśnie, bo mamy tutaj przykłady. Są podróże małe i duże, nie? Takie piękne przysłowie. I ja bym tak podzielił tą vlogosferę podróżującą, właśnie specjalnie mówię nie podróżniczą, tylko podróżującą, na kilka odłamów. Pierwsze to są osoby, które mają taką możliwość w życiu, że po prostu podróżują. I na przykład ja zaliczam się do tej grupy. Tak się akurat złożyło, że mam taką pracę, mogę podróżować, plus chcę to robić i wykorzystuję to również, że przed albo po pracą nagrywam jakieś tam vlogi. Kolejną kategorią są osoby, które mówią o innych krajach, bo tam mieszkają. Kwalifikuję je tutaj, choć jeśli chodzi o warsztat i życie codzienne vlogera, bardziej się kwalifikują jako do takiego, można powiedzieć, stereotypowego vlogera, który bardziej vloguje z domu i mają też to, że jeżeli coś im danego dnia nie wyjdzie na jakiejś górce, to mogą na nią wrócić. Ale jednak to wszystko, co tworzą, bardzo szybko, jeżeli stają się popularni, zamienia się w coraz częstsze podróżowanie, no bo wiadomo, trzeba nowy film zrobić, tutaj ludzie o coś proszą gdzieś podskoczyć, to już tak to rośnie. I jeszcze mamy... O, już się gubię. Nieważne. Przejdźmy do moich gości. Mamy te podróże małe i duże. Właśnie, vloger czy otoczenie? To jest takie pierwsze pytanie, które mam do was. Bo jest jednak różnica, tak? Kiedy po prostu mam ciekawe myśli, chcę je przekazać światu, włączam kamerę u siebie w pokoju, opowiadam to, ludzie to lubią, jest fajnie. Ale nagle się okazuje, że jestem, nie wiem, w Gruzji. Teraz, co jest ważniejsze dla was? Ja bardzo liczę, bo nawet jakby tutaj proszę się o włączanie, nie mogę niestety wszystkich zaprosić na scenę, ale bardzo się proszę o włączanie. Jak wy siebie w tym wszystkim widzicie? Jeśli tworzycie swoje filmy, to czy chowacie siebie, po prostu macie tą możliwość, że akurat tam byliście, opowiadacie o tych miejscach, czy bardziej chcecie jednak pokazać siebie w tym wszystkim? O, widzę, że ciężkie pytanie. <laughs>
Więc może ja zacznę na początek.
Czekajcie, muszę moją kamerę Full HD wyjąć. <laughs>
Jeżeli chodzi o mnie, bardziej staram się pokazać otoczenie, które widzę w Norwegii, gdzie aktualnie przebywam. No, aktualnie jestem tutaj, prawda, ale jutro lecę do Norwegii. Także nie zależy mi tak bardzo, żeby pokazać się tam siebie, tylko po prostu te wszystkie fiordy, góry, rzeki, śnieg w środku lata. Akurat jeszcze nie udało mi się nagrać morświnów, ale mam nadzieję, że też mi się to uda pokazać. Także jeżeli chodzi o mnie, najbardziej mi zależy na pokazaniu otoczenia.
Ale jeśli chodzi o was, czego byście oczekiwali? Chcecie zobaczyć, jak on się jak Kamil się mierzy z trudami życia, czy bardziej was interesują właśnie te morświny i po prostu chcecie, żeby on na tysięcznego suba skoczył razem z nim i nie wiem, popływali sobie.
Dobrze. Maćku, strasznie wymęczyłeś publiczność. Słucham? Na rączki w górę? Nie, to już... Okej, jest morświn.
Ja też uważam, że morświny, bo my chcemy na takich kanałach oglądać coś, co jest dla nas niejako egzotyczne, coś, czego my nie mamy na co dzień.
A co was interesuje z życia Kamila?
No ja jeżeli mogę, to też jakby troszkę też takich doświadczeń i tu, i tu, i tam.
Hmm?
Wydaje mi się, że trzeba...
Czekaj, bo ty będziesz płynął, a to nie będzie słychać.
To prawda, ja się znowu się rozgadam, za co przepraszam z góry. Ja osobiście uważam, że chyba należy to dzielić pół na pół, bo fantastycznym materiałem właśnie egzotyka otoczenia, co przed chwilą usłyszałem, świetnie wzbogaca materiał i to na pewno jest super sprawa. Ale człowiek też się liczy, otoczenie do pewnego stopnia się znudzi, jeżeli nie będzie wzbogacane przez człowieka. No bo ileż tam miejsc, no pewnie, gdzieś tam za granicą, dla nas, dla Polaka, pewnie masę miejsc się znajdzie ciekawych, ale jeżeli one nie zostaną przyozdobione człowiekiem, to już to właściwie mógłby być film krajobrazowy. Także ja jestem za tym, żeby, i to chciałbym oglądać pół na pół, trochę człowieka, trochę otoczenia.
A co z błędami? To jest takie moje kolejne pytanie do was i do mnie, bo ja bardzo często stoję przed takim dylematem. Jestem gdzieś w Gruzji i wiem, że w 1341 albo drugim król Georgi I albo VII pokonał Ormian albo Azerów. I mam 30% szansy, że trafię i 70% szansy na mega hate. Momentalnie, bo popełniłem błąd. I proszę.
To jest mój odwieczny problem.
Jak sobie z nim radzisz?
Ponieważ, no średnio.
Powiedz nam.
Ponieważ no ja jak podróżuję, to raczej właśnie w trakcie swojego czasu wolnego i traktuję to jako po prostu sama bym to filmowała dla siebie, a że tak powiem, wiem, że co po niektórzy są zainteresowani, więc też wypuszczam to w sieć, tak? Więc czasami patrzę na jakiś zamek i niestety nie znam jego historii, nie wiem, jaka to architektura i tak w sumie bym coś fajnego powiedziała, nawet jakąś anegdotkę walnęła, a niestety nie za bardzo wiem dość sporo na ten temat.
A nie myślałeś tak przewodnik szybko otworzyć, przekartkować i zabłysnąć?
No właśnie tak. Znaczy teraz jak byłam w Moskwie, to zapomniałam kupić przewodnika. Znaczy nie miałam już czasu i to był mój bardzo duży problem. Ale ogólnie to właśnie też zastanawiałam się, jak to ma wyglądać. Czy to jest mój urlop, który ja, że tak powiem, pokazuję i jakąś tam błyskotliwym komentarzem walnę raz na jakiś czas albo usłyszę jakąś anegdotkę gdzieś z boku i potem ją zrelacjonuję. Czy powinnam się przygotowywać wcześniej, czytać tutaj książki i potem wyjść przed zamek i opowiedzieć jego historię jak pilot? Bo dostałam w swoich komentarzach nawet kilka uwag, że tutaj ta i ta osoba widziałaby to raczej jako film dokumentalny, czyli proszę o więcej konkretów, informacji, a nie, że podobno z tej wieży skoczyła kiedyś królowa i teraz grasuje po zamku i straszy ludzi po nocach, powiedzmy, nie? Bo to jest taka anegdotka. No.
Martyno?
A wiesz co,
Proszę.
dziękuję.
Wiesz co, wydaje mi się, że nie wiem, wiesz co, ja dopiero właściwie zaczynam to całe vlogowanie, więc to dla mnie też jest taka nowość i tak jak wcześniej jeszcze może wrócę do tego, co wcześniej mówiliście. Więc jeżeli chodzi o życie, na przykład mój vlog, on gdzieś tam powstał z tego podróżowania właściwie, więc ja właściwie pokazuję tylko gdzieś tam tą Amerykę, później jeszcze tą Ibizę, a nie moje życie.
Błędy, błędy,
<laughs>
Błędy. Ja tych wtopek miałam bardzo dużo i na początku się strasznie nim przejmowałam, jeszcze gdzieś tam te komentarze negatywne były, ale później właściwie wrzucałam tak jak szło i też gdzieś tam były jakieś przekleństwa czy coś takiego, gdzieś tam pip i poszło, także wydaje mi się, że ja się takimi rzeczami nie przejmuję już.
Pytanie do was w takim razie. Więcej spontanu i takiej autentyczności, czy więcej faktów? Fakty? Spontan. Spontan. To i to? No tak.
No bo fakt faktem jest problem, tak? Jeżeli chcemy być spontaniczni i właśnie wchodzimy na tą przysłowiową górę i potem sapiemy na górze i tak na dobrą sprawę potrzebujemy 30 sekund, żeby dojść do siebie i coś powiedzieć mądrego, no to czy wyłączamy kamerę, czekamy 30 sekund i włączamy ją ponownie, czy jedziemy, że tak powiem, na żywioł i mówimy to, co mamy mówić. Tylko wtedy dostajemy komentarz, że a wieje i nas nie słychać, a sapiesz i ja właściwie nie rozumiem, co ty mówisz i czemu ty sobie nie zrobisz przerwy? No ale jak sobie zrobimy przerwę, to wtedy już nie jest spontanicznie i naturalnie.
Jesteśmy w Polsce.
Dobra, poczekaj. Fakty i spontan.
Słuchajcie, nieważne jakbyśmy nieprofesjonalnie podeszli do tematu, dbając o wszelkie fakty, zawsze znajdzie się przynajmniej 40 komentarzy osób, którzy wiedzą lepiej. I nieważne <laughs> jakbyśmy się do tego nie przyłożyli, także z tym się nigdy powiedzmy nie wygra. Także tutaj powiedzmy oczywiście nacisk na spontan, ze względu na to, że to owocuje naturalnością w przekazie i staje się powiedzmy jakby takie bardziej atrakcyjne dla odbiorcy w tym momencie, mi się wydaje.
Ja jeszcze miałem taki jeden przykład, jak nagrałem odcinek na temat najgłębszego jeziora w Europie. Pewne osoby chciały po prostu otrzymać więcej faktów, drugim znowu się to nie spodobało, że to po części wyglądał jak film dokumentalny, ponieważ przedstawiłem tam, wiadomo, większą część takich danych na temat głębokości powierzchni, ale też znalazły się takie osoby, które nazwały mnie kłamczuchem, że najgłębszym jeziorem w Europie jest Bajkał. Także...
Myślałem, że powiesz mamry.
Nie, także no nieraz trzeba po prostu i różne, prawda, dostaję odpowiedzi. Większość osób jak na razie natrafiłem na pozytywny odbiór tego wszystkiego, ale też zdarzają się właśnie osoby, które nie zgadzają się na przykład z tym, co ja mówię, lub po prostu im się to też nie podoba. Także no, tak jak tutaj było cały czas poruszany temat tych hejterów, no z nimi nie jesteśmy w stanie wygrać.
Okej.
A wpadłbyś do wody, byś miał sensację.
Wiecie co, ja w vlogowaniu na przykład lubię to, że my jesteśmy jednak, sami piszemy ten scenariusz i możemy to wszystko użyć tak, jak chcemy. I ciężko było, gdyby ktoś od nas oczekiwał podróżników, żebyśmy gdzieś tam czytali całe książki o tych miejscach, gdzie jesteśmy. Fajnie jest coś na pewno wiedzieć, ale no my takim prawdziwymi podróżnikami nie jesteśmy, tylko po prostu pokazujemy jakąś część naszego życia, nasze podróże.
Co rozumiesz przez prawdziwego podróżnika?
Chodzi mi tutaj o takich celebrytów, jak gdzieś tam Cejrowski czy...
O.
Czyli trzeba wejść na górę.
Tak.
Okej. To nie był hejt, tylko pytanie. <laughs>
Przyznaję, żeby spaść z tej góry.
Nie, mówię o tym, że po prostu możemy właściwie w tych vlogach kreować to tak, jak my chcemy i wydaje mi się, że im bardziej jest to szczere, ja właściwie taką szczerość uznałam i cieszę się, że to się właśnie spodobało. I to jest ważne.
Idziesz w górę. Okej. Moje kolejne pytanie za mną, które się pojawiło, czy vlog to więcej? Wiele odpowiedzi, które uzyskałem od vlogerów, których na początku wymieniłem, pytając ich, dlaczego zdecydowali się na tę formę. Przecież czemu nie piszecie bloga? Powiedzieli, że vlog to więcej dla nich. I teraz pytanie, czy to jest akurat oni, czy widzicie w tym jakiś taki trend? Bo drugą sprawą, a jedna bardzo ciekawa odpowiedź, która na początku, bardzo młody koleś, chyba najmłodszy z tych, co wymieniłem, powiedział, że on nie zna nikogo, kto czyta blogi. I ja na początku tak zaparło mi dech w piersiach, a potem zacząłem nad tym myśleć. Po pierwsze poczułem się stary, bo stwierdziłem, że a może faktycznie jest jakiś taki trend, który mnie ominął, bo ja miałem dial-upa, jak większość ludzi tutaj i YouTube nie mógł mi towarzyszyć siłą rzeczy, kiedy miałem naście lat, ale to było bardzo ciekawe pytanie. Ale czy vlog to więcej? Czy waszym zdaniem, gdybyście mieli do wyboru, wiecie, pisać bloga, tam możecie sobie wejść na Wikipedię, sprawdzić te wszystkie daty, dopracować to i wypieścić. Mówię tylko i wyłącznie w tym kontekście podróżniczym. Czy to wynikało z tego, że lepiej się czujecie z kamerą po prostu, tak bardziej osobiście, czy uważacie, że jeśli chodzi o waszą opowieść, jako ludzi, którzy relacjonują jakieś podróże czy miejsca, to jest coś fajniejszego?
Ja mam 1000 pomysłów na minutę, więc gdybym miała to wszystko zapisać, to prawdopodobnie byłby wielki chaos, więc w momencie jak jest kamera, to jest to lepsze do uporządkowania i po prostu kamera szybciej.
No tak, to masz chyba z 50 playlist, nie?
Nie.
To jest strasznie długa strona. <laughs>
Bo 10 może, bo różne rzeczy robię, to no. No, w każdym razie...
Czy vlog to więcej?
Tak, vlog to więcej, bo co innego jest coś przeczytać, a co innego jest coś zobaczyć. Nawet jeżeli ci wiatr wieje albo się kamera trzęsie, bo to też jest odwieczny problem podróżników, to i tak pokazujesz więcej. I czasami jest błyskotliwy komentarz, czasami nie, ale ogólnie wydaje mi się, że to, co człowiek zobaczy, łatwiej mu wchodzi do głowy, cokolwiek by to nie było.
Czyli mając do wyboru książkę, wychodzi Nowy Jagielski w Afryce i to leży e-book i leży vlog wielki. Co, wybierasz vloga?
Zależy od nastroju i od ilości czasu, jaki mam.
Okej.
Jeżeli chodzi o mnie i vlog, to uważam, że internet cały czas się zmienia w Polsce, powstają nowe serwisy, cały czas jest coś nowego, tak więc uważam, że kiedyś po prostu dużą furorę biły w sieci blogi, teraz przyszła pora na vlogi i stąd uważam ten boom na YouTubie i cała tego otoczka. Po prostu trzeba iść za postępem czasu, ja tak po prostu uważam.
Też ciężko byłoby opisać właściwie to wszystko, co my gdzieś tam widzimy jako podróżnicy, bo jednak to jest wszystko warte zobaczenia, tak? I ja na przykład chciałam pokazać innym, jak to wygląda z mojej perspektywy właśnie takie Stany. Także ciężko byłoby to wszystko opisać, jak sobie teraz o tym myślę i też nie wiem, czy może bardziej czasochłonne, ale ciężkie na pewno do opisania, w szczególności jakieś tam zachowania ludzkie, czy na przykład napisać o tym, że właściwie bardzo dużo ludzi, bardzo, bardzo dużo ludzi w Stanach jest bezdomnych, nie odzwierciedla tego tak, jak pokazanie tego właściwie, jak oni wyglądają i jak oni tam żyją.
No i przede wszystkim trzeba... O, to jakiś inny mikrofon. Przede wszystkim wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma cięty język i potrafi pisać, no to w tym momencie niech pisze, bo czasami taka notka czyjaś jest przesycona takim sarkazmem, powiedzmy, albo taką dozą humoru, że to się aż chce czytać. A ja na przykład uważam, że nie mam takiego talentu, więc wolę włączyć kamerę niż coś napisać podróżniczego.
Okej. Przechodzimy do trzeciego tematu, jest zarazem ostatniego, mojego ulubionego, czyli technikalia. Ja na chwilę wstanę, ok? Technikalia. Wiadomo, jak to jest. Jest sprzęt, są umiejętności montażowe, ale w tym takim vlogowaniu podróżującym największym wrogiem jest oczywiście wiatr. To myślę, że każdy może powiedzieć. Ja no, nie wiem, no, ja straciłem jeden materiał i to mnie bardzo mocno zmotywowało, żeby odkurzyć, żeby po prostu zakupić normalny mikrofon. Ale jest coś takiego, więcej ujęć, to też jest czas, próba pokazania siebie, czy z tyłu, czy sprzęt, ilość montowania tego, jak sobie z tym radzicie i przede wszystkim, co jak mnie najbardziej interesuje, to jest, jakie macie największe problemy z tym.
Dla mnie największym problemem był czas. Nie wiem, część z Was pewnie nie wie, ale mój blog właśnie był, <clears throat> to była podróż, którą zaplanowałam dookoła Stanów. Czyli możecie sobie wyobrazić, że w 40 dni zwiedziłam 15 miejsc i właściwie wszystko miałam zaplanowane, a jak ja to planowałam, to nie wiedziałam, że będę coś takiego w ogóle filmować. Także od gdzieś tam rana do wieczora byłam cały czas w podróży i montowanie tego, jeszcze ogarnięcie właściwie programu do montowania i gdzieś tam wrzucanie tego. Także no na pewno jeżeli chodzi o czas i jeżeli chodzi o internet, bo to też była taka przeszkoda. Tego internetu gdzieś tam był, ale nie taki, żeby wrzucać te filmiki, także z tym też było ciężko. Od strony takiej technicznej.
Emilu?
Często dla mnie właśnie też jest problemem, jak to jest prawda, dla Norwegii, pogoda. Bardzo dużo tam jest wiatru, deszczu i wszystkiego, więc jest to dla mnie nieraz problem wydobyć czysty materiał, żeby to po prostu nadawało się do pokazania. I nieraz muszę po prostu filmy, które nagrywam, wyciąć w nich dźwięk i podkładać swój, który nagrywam od nowa. I też dużym problemem było do pewnego czasu właśnie szybkość tego internetu. Nieraz musiałem wziąć laptopa na kolana, do tego antenka i z autobusu, który podjechał, po prostu podłączałem się do niego i wrzucałem film. To też było dla mnie utrudnieniem, jeżeli chodzi o vlogowanie.
No, w moim przypadku wiatr, bo moja kamera łapie straszliwie wiatr i
Wiatr. Maciek ma kosiarki. Kiedyś mówiłeś na vlogu.
Tak.
Tak, no za mną zawsze tak. Albo kosiarki, albo ten taki z takim pierdziawką. Trawnik gość, tak.
Przypomniała mi się taka rzecz. Czasami też ludzie, bo oni nie życzyli sobie tego, żeby gdzieś tam ich filmować oczywiście, czyli to tło, też z kilku miejsc zostałam wyproszona, ale to już potem jak nakręciłam materiał, także <laughs> na szczęście. I jeszcze coś mi przyszło do głowy, ale zapomniałam teraz.
Tak, no i myślę, że się często podróżuje, się kręci vlogi, to tych vlogów niezrealizowanych czasem jest więcej, aniżeli zrealizowanych. Wpada pan strażnik.
I jeszcze coś takiego, <clears throat> jest taka różnica między takim vlogowaniem, gdzieś tam pokazujemy otoczenie, tak jak Shogun właśnie, on mieszka na Florydzie, zresztą też bardzo blisko mnie, także on gdzieś tam może zawsze to nakręcić na drugi dzień, ja byłam cały czas w podróży, więc coś wróciłam gdzieś tam do tego hostelu, gdzie mieszkałam, zauważyłam, że coś źle powiedziałam, ale już się tam nie mogę wrócić, bo już tam nie wrócę właściwie gdzieś tam do innego miasta, więc to przemieszczanie się też było właściwie takim problemem.
No tak, bo im bardziej egzotyczny kraj, tym z reguły ten zasięg Wi-Fi jest albo nieistniejący, albo żenująco niski. Także myśmy kręcili na przykład vlogi na Sri Lance, to właściwie nie dało się niczego zrobić. Więc to jest tak. Okej, chciałeś coś dodać?
Reakcja ludzi wokół, jak się kręci. Znaczy ja w ogóle nie lubię, to było pierwsze pytanie, otoczenie czy vloger. Ja zdecydowanie otoczenie, ponieważ jeżeli gdzieś jestem w ciekawym miejscu, to co ludzie mają moją mordę oglądać, więc ja pokazuję otoczenie, od czasu do czasu gdzieś tam coś machnę, ale głównie jest voice over po prostu. A wiem, że ludzie też filmują siebie, jak idą ulicą. I ja na przykład widzę po prostu po twarzach, że się patrzą dziwnie albo w ogóle podchodzą, myślą, że się ich filmuje. Nie widzą, że my właściwie filmujemy siebie, bo oskarżają, że my ich filmujemy albo właśnie wypraszają skądś. Także tutaj otoczenie, wydaje mi się, też jest problematyczne.
Okej. Czy są jakieś pytania? Las rąk. Dzisiaj widzę pod światło, więc rozumiem, okej. Słuchajcie, podsumowując, sporo się będzie działo. A jest pytanie, okej.
Cześć, Michał Stępień z Kotlet TV. Swoją drogą też odbyliśmy podróż dookoła Europy, więc wiem, znam wasz ból. Vlogowaliśmy z tego czasu i stąd moje pytanie, bo internet bywa kiepski, naprawdę kiepski i czy byliście gotowi poświęcić jakość materiału bądź długość materiału, żeby móc w ogóle być w stanie zaploadować film do YouTube'a, bo na przykład, bo ja wiem, skończył się transfer w hotelu albo padało łącze co godzina, no bo tak bywa, szczególnie w tych bezpłatnych hotspotach. Koniec pytania.
Jakość.
Jakość to pewno.
Ja też uważam, że lepiej poświęcić trochę więcej swojego czasu lub dodać ten film dzień czy dwa później, niż po prostu wrzucić coś do sieci słabej jakości, co ludziom się nie będzie podobać, lub po prostu połowę materiału, kiedy chciałem przekazać po prostu więcej. Także uważam, że lepiej poświęcić troszkę siebie i swojego czasu, niż dodawać coś, co nie będzie się oglądać.
Traci się jednak kupę energii na przygotowanie takiego filmu, ciężko jest go powtórzyć, ale też dużo zależy od tego, jak się taką podróż zaanonsuje wcześniej. To znaczy, na przykład jak był Żywioł Riders, to było jasne, że panowie będą musieli te filmy wrzucać na bieżąco. Natomiast jeżeli ja na przykład nie zdecydowałbym się na to, w takim sensie, że jednak wolałbym zrobić te filmy, znaczy nie mówię, że one były złe, one były bardzo fajne, natomiast wolałbym jednak ten czas, który jest przeznaczony na montaż w nocy, wykorzystać na inne rzeczy. I taka moja jakby idealna podróż to byłoby, żeby materiał wrzucać później, aczkolwiek jest coś takiego, co jest taki efekt live, kiedy jednak widz ma wrażenie, że niemalże podąża za vlogerem. I chyba tutaj Shogun jest takim przykładem tego, że on po prostu ścina to, wrzuca na bieżąco.
On właściwie codziennie coś dodaje.
Ja nie wiem, jak on robi z tym internetem, jak miał jakiś mega pakiecik albo coś. Ale u niego, śledząc jego kanał, ma się wrażenie, że jest się, nie wiem, godzinę za nim, 2 godziny za nim. I to jest, patrząc na to, że jeśli chodzi o ten taki vlogi podróżujące, no odniósł sukces. Właściwie nie montuje. On nie montuje, on po prostu zrzuca pliki do programu i generuje film.
Nie ma.
Koniec, dziękuję. Ale jest ten efekt live i poniekąd mam wrażenie, że jego społeczność dzięki temu trochę wyrosła, że jest taki efekt, że się podróżuje, a nie, że to jest takie dopieszczone dwa tygodnie po, a wcześniej spotkałem się na ulicy, a teraz tu jesteś w Kambodży, przeskok do Tajlandii. I to jest taki temat do dyskusji na pewno. Okej, słuchajcie. Maciek tu już mi sugestywnie pokazuje, że musimy...
Nieprawda.
Ale my się już za dobrze znamy. Masz takie uśmiech na 30 stopni, to znaczy, że jest źle. Bardzo wam dziękuję. Bardzo wam dziękuję.
Dzięki, dzięki.